Każdy dzień to szansa na odkrycie swojego prawdziwego potencjału. Wyobraź sobie, że każda chwila, każdy krok to cegiełka budująca twój sukces. Dyscyplina nie jest czymś, co przychodzi łatwo, ale to właśnie ona odróżnia przeciętność od wielkości. Każdego poranka, gdy budzik dzwoni, masz wybór: pozostać w strefie komfortu czy podjąć wyzwanie. Wybierz to drugie. Wstań, zacznij działać i pamiętaj, że małe kroki prowadzą do wielkich zmian. Dyscyplina jest jak mięsień. Im częściej ją trenujesz, tym silniejsza się staje. Kiedy inni rezygnują, ty trwasz. Kiedy pojawiają się przeszkody, ty widzisz w nich możliwości. Słuchaj swojego wewnętrznego głosu, który mówi: możesz więcej, stać cię na więcej. Niech każdy dzień będzie nowym początkiem, nową szansą na udowodnienie sobie, że potrafisz. Każda chwila spędzona na doskonaleniu siebie to inwestycja, która zwróci się z nawiązką. I gdy nadejdzie wieczór, poczujesz dumę z tego, co osiągnąłeś, wiedząc, że jutro znów możesz zacząć od nowa. Każdy dzień to szansa na odkrycie swojego prawdziwego potencjału, a ty masz moc, by to zrealizować. Wykorzystaj ją.